Przewodniczący, Wysoka Rado, Szanowni Państwo, jako protokolant ostatniej sesji pozwolę sobie na dłuższą, przepraszam, stres, stres, stres. Jako sekretarz dzisiejszych obrad pozwolę sobie na dłuższą swoją wypowiedź. Otóż kończy się szósta kadencja Rady Miejskiej w Dukli. Moja to jest druga kadencja. Osiem lat minęło, jak jeden dzień można by powiedzieć. W grudniu kończę czterdzieści lat, także jedna piąta mojego życia poświęcona gminie Dukla, no i jej mieszkańcom. W związku z tym no, postanowiłem zbudować kilka zdań do Państwa, podsumować, ale bardzo krótko to postaram się zrobić. Z tego, co pamiętam, a będę pamiętał te same dobre inwestycje, jakie powstały w ciągu tych ośmiu lat, to powiedziałbym, że pierwsza moja kadencja, czyli piąta kadencja Rady Miejskiej, to były przede wszystkim inwestycje oświatowe, to była szkoła w Jaśliskach, ukończenie, oddanie tej szkoły, podobnie szkoła w Dukli, to wybudowanie hali sportowej. Szczególnie na tej inwestycji mnie, mojemu koledze Jankowi i wielu spośród radnych zależało. Udało się ją dopiąć, skończyć. Wybudowało się jeszcze przy okazji boiska sportowe. Oczywiście tutaj zasługa również jest pana burmistrza w tym wszystkim, ale do, o panu burmistrzu później. Druga z kolei kadencja to kadencja, zakwalifikowałbym ją jako taka kanalizacyjno-wodociągowa. Udało się połączyć kanalizacją takie miejscowości jak Równe, taką miejscowość jak Jasionka, zwodociągowało się Wieczno, na dole, częściowo Duklę, wybudowało się Orlik w Tylawie. Tych inwestycji było, było sporo. Myślę, że przez te osiem lat sporo udało się nam wspólnie zrobić na korzyść naszej gminy, bo ona pięknieje i, i na pewno dla, dla mieszkańców.
Proszę Państwa, zawsze można więcej, zawsze można lepiej, ale wydaje mi się, że je, no, mamy się czym chwalić w tej kadencji, w poprzedniej, chociaż statystyki przytaczane w kampanii wyborczej mówią co innego. Nie wiem, jak one są tworzone, w jaki sposób, aczkolwiek no, wiele jest jeszcze do zrobienia, do nadrobienia i tutaj chciałbym podkreślić, że ta najbliższa kampania będzie bardzo ważna dla przyszłego burmistrza, przepraszam, kadencja, jak i dla nowo wybranej Rady. To będą ostatnie wielkie unijne środki, no, na które musimy być przygotowani. Musi być opracowana strategia, muszą być plany poszczególne, o tym mówiliśmy ostatnio na komisjach też. Wydaje mi się, że wszyscy kandydaci na startujący w wyborach na urząd burmistrza również to podkreślają. Nie, nie zostaje nam nic innego, jak tylko najlepiej, jak to jest możliwe, spożytkować ten czas właśnie poprzez inwestycje, bo dane mi było w tej kadencji odwiedzić w zasadzie wszystkie okoliczne nas gminy. Byłem na sesjach w Chorkówce, w Miejscu Piastowym, w Rymanowie, w Iwoniczu i w Jaśliskach. Sprawdzałem, jak prowadzone są tam obrady, ale jednocześnie w kuluarach rozmawiałem z radnymi, wójtami, burmistrzami tych gmin i wiem, że w jakim miejscu jesteśmy, ile jeszcze jest do zrobienia. Jesteśmy specyficzną gminą, największą powierzchniowo, jeżeli chodzi o liczbę miejscowości, również tych problemów jest u nas, można by powiedzieć, najwięcej. No i biedną jesteśmy gminą, bo chociażby pomoc społeczna, tutaj te pieniądze, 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 jakie gmina dokłada do tego, aby, aby ludzie, którym się to należy, w miarę godnie żyli, no są na tyle duże, że nie pozwalają się rozwijać w innych działach. To świadczy o tym, że nasze społeczeństwo tutaj na naszym terenie no, nie jest za bogate. Zresztą rozmawiałem o tym z panią Małgosią Bielec i, i panią dyrektor MOPS-u i, i rzeczywiście no, nie jest, nie jest w tej materii za dobrze. Ale y, robiłem też różne statystyki dotyczące oświaty, podatków, y, pomocy społecznej y, i, i innych elementów budżetowej, budżetowych i, i muszę Państwu powiedzieć, że Że w pewnych elementach, chociażby oświatowych, to tak dużo do tych szkół nie dokładamy, ale są też pewne działy, gdzie ten przerost jest znacznie odbiegający od, od innych gmin i, i tutaj uważam, że należałoby w kolejnej kadencji się temu bliżej przyjrzeć. Proszę Państwa, ja się żegnam z Wami, bo jak wiecie, już nie kandyduję do Rady Miejskiej w Dukli. Spośród całej piętnastki jestem jedyną osobą, która, która startuje w tych wyborach do powiatu. Aczkolwiek no, będę się starał, jeżeli, jeżeli się to uda mi i, i, i tym radnym zostanę, chociaż nie chcę tutaj, bo nie wolno mi, rozmawiałem z panem sekretarzem, żadnej kampanii prowadzić, to będę się starał y, y, częściej i aktywniej y, was wspierać w tych działaniach. I to tyle, co, co powiem w tej materii. Proszę Państwa, gmina Dukla to są trzy atuty i, i zawsze o nich mówiłem. To przede wszystkim kult świętego Jana, to dukielska przyroda, no i, i, i historia tych ziem, czyli operacja dukielsko-pleszowska. I też te tematy mógłbym tutaj rozwijać. Myślę, że większość z Państwa zna te atuty, ale warto podkreślić, że szeroko rozpowszechniony kult świętego Jana to wspaniała promocja tutaj naszej gminy, tych miejsc kultu. To pustelnia na Górze Zaświt, Złota Studzienka i pewnie niewiele osób wie, święta woda na Górze Piotruś. Tam jest kapliczka, tam jest szlak wytyczony przez leśników, warto się tam przejść, odwiedzić to ustronne miejsce. Kolejnym atutem jest przyroda, o której mówiłem. Mógłbym o przyrodzie mówić wiele, bo jestem leśnikiem, Państwo wiecie, ale posiadamy praktycznie wszystkie formy ochrony przyrody, jakie w tym kraju występują, bo Magurski Park Narodowy, Jasiński Park Krajobrazowy, Obszar Chronionego Krajobrazu Beskidu Niskiego, rezerwaty przyrody, pomniki, użytki ekologiczne. No, jest tego naprawdę dużo. No i są te nieszczęsne obszary Natura dwa tysiące, które y, trochę ograniczają rozwój gminy. Może nawet nie trochę, tylko w sporej części. One się dublują z tymi innymi formami ochrony przyrody, aczkolwiek no, prawie pięćdziesiąt procent powierzchni gminy to lasy i, i, i praktycznie wszystkie te tereny są objęte obszarami Natura dwa tysiące.
Ale jest jedna inwestycja, o której chciałbym powiedzieć, która mogłaby te trzy atuty połączyć. To jest y, platforma widokowa zwieńczona krzyżem na szczycie Góry Cergowej. To jest taki nasz, y, naszego stowarzyszenia na rzecz rozwoju Dukielszczyzny projekt, którego na, nie udało nam się zrealizować. Wiem, że są na tej sali osoby, które nie chciałyby takiej inwestycji. Mają prawo do tego. Ale te atuty, wydaje mi się, że zostałyby połączone platforma jako turystyka, przyroda, prawda, krzyż jako kult y, y, świętego Jana, obecność y, papieża Jana Pawła drugiego w Dukli. No i gdyby ta konstrukcja była drewna, drewniana i pochodziła z drewna y, z terenu, na którym gospodaruję, to byłoby to drewno postrzelane. Bo większość y, jodły na moim terenie to jest, to jest drewno z odłamkami metali pochodzących z czasów operacji dukielsko-preszowskiej. No właśnie. I ta inwestycja mogłaby połączyć właśnie te trzy atuty. A operacja oczywiście dukielsko-preszowska to Dolina Śmierci, to Wzgórze pięćset trzydzieści cztery. Proszę Państwa, byłem w każdej miejscowości gminy Dukla, odwiedziłem ją albo sam, albo z radnym, z sołtysem. Wiem, jakie są problemy w poszczególnych miejscowościach. Akurat Wzgórze pięćset trzydzieści cztery, Dolina Śmierci, ra-, razem z radnym Krzysztofem Woźniakiem byliśmy tam. No jest tutaj w tej materii wiele do zrobienia. Wzgórze pięćset trzydzieści cztery no trzeba uporządkować, a jeżeli chodzi o Dolinę Śmierci, o, o Iwlę, no to trzeba się zastanowić nad tym, gdzie znaleźć od-, jakiś punkt, jakieś miejsce takie, które, które no, upamiętniałoby tamte krwawe y, boje, a, a byłoby to wspaniała, wydaje mi się, też y, promocja dla y, naszej gminy.
Stalin posłał wszystkich dezerterów, wszystkich tych wyjeżdżał wojny wygrał. Tu sześciu włosowców było agresji tyle ich zostało tym karabin maszynowy.
Proszę Państwa, mówiłem jeszcze o niezbędniku y, y, mieszkańca.
A Lukowi to obiecałem sam wszystkie wygrał,
Na w gminie Miejsce Piastowe znalazłem taki niezbędnik. On zawiera w sobie naprawdę ciekawe źródła informacji dla mieszkańców i y, uważam, że taki niezbędnik powinien być również y, w naszej gminie.
tak Stalin idzie A to już nie żyją.
Przypominałem o tym kilkakrotnie, y, co prawda no bez y, efektu, ale w przyszłości myślę, że takie kompendium wiedzy na temat tego, co się w danym roku zrobiło w gminie, jak wygląda dzielnicowy, jego numer telefonu, kim jest, takie informacje jak chociażby godziny otwarcia i przyjęć w ośrodkach zdrowia przez specjalistów, lekarzy, I informacje dotyczące mszy świętych w poszczególnych sołectwach są wartościowe. Może, może nie wszyscy mają w domu internet, nie wszyscy korzystają czy umieją z niego korzystać właściwie, a osoby starsze na pewno chętnie by widziały taki niezbędnik w swoim, w swoim domu. Także liczę na to. Zwracam się tutaj do moich kolegów i koleżanek z Rady, bo wszystkim kibicuję w tych wyborach. Wszystkim kibicuję, bo dane mi było was poznać i, i może nie wszyscy dużo mówią, a więcej robią i na odwrót, ale wiele, wiele, wiele się od was, wiele się od was nauczyłem poprzez kolejną kadencję, poprzez moją tutaj. Coś przekręciłem pewnie. Wybaczcie. Wybaczcie. Niechcąco prawdę. Dobrze, to ja już w takim razie będę kończył. Chciałem y, wszystkim tutaj obecnym y, podziękować za te osiem lat, za te cztery lata ostatnie. Y, Panie burmistrzu, Marku, bo przecież na ty jesteśmy. Y, może, może, nie, może ta współpraca nie układała się zawsze tak, jak, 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 jak byśmy chcieli, ale nie, daleki bym, byłbym od tego, żeby, żeby powiedzieć, że jej w ogóle nie było. Także dziękuję za to, na, na twoje ręce, na ręce burmistrza również dziękuję wszystkim pracownikom urzędu i gminy w Dukli, bo też miałem z nimi kontakt. Dziękuję zastępcy Andrzejowi, Eli, Mirkowi, pani Zdzisi, dziękuję bardzo. Przepraszam, że tak mówię już po imieniu na koniec.
Za to, że kolana chciał odebrać.
Mam nadzieję, że mi wszyscy wybaczycie. Wszystkim kierownikom jednostek organizacyjnych, prezesowi gospodarki komunalnej oczywiście, sołtysom, paniom sołtys również miałem kontakt z wami przecież przez te osiem lat. No i wreszcie koleżankom i kolegom radnym. Szczególnie, a jeżeli chodzi o sołtysów, to tutaj chciałbym Zenkowi szczególnie podziękować, bo miałem z nim przez te cztery lata bardzo dobry kontakt i wydaje mi się, że wiele się udało też tutaj dla Dukli zrobić. Co do radnych, to chciałbym wyróżnić Łukasza Piroga, kolegę, który, z którym wiele godzin spędziłem właśnie na różnych rozmowach dotyczących gminy, jej mieszkańców, a już zdecydowanie najwięcej, dziesiątki godzin, mój kolega Jan Dębiczak. Naprawdę wiele się od niego nauczyłem, wiele mu zawdzięczam.
Janek, dziękuję. Proszę Państwa, kończąc, chciałbym jeszcze Państwa wszystkich, którzy się poczuli w jakiś sposób urażeni moją wypowiedzią, dotknięci, przeprosić. Nigdy nie miałem takiego zamiaru i co złego, to nie ja. Dziękuję.